Książkę, a w sumie to, co tutaj było przedstawione, to nie ma żadnych jakichś takich dydaktycznych wartości. I chcielibyśmy po prostu może i zachęcić pana, że pan podjął się właśnie tego tematu, żebyśmy mogli zobaczyć właśnie krajobraz typowo dla Polski właśnie dawnej.
Ale jakie to ładne, wśród takich pól zielonych nad brzegiem ruczaju, to jest wspaniałe, to się prosi, żeby to jakoś impresyjnie, prawda, potraktować.
Jest to próba ambitna, nazwijmy to w ten sposób. Natomiast ostateczną instancją prawdopodobnie...
No ty jako dyrektor jesteś ostateczną instancją, możesz mi to odwalić.
Nie, nie, nie. Ostateczną, ostateczną instancją będzie na pewno opinia krytyki, która może ci zarzucić, że zrobiłeś, wiesz, z dzieła jakąś śmieszną, małą sprawę. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z ryzyka, które podejmujesz. Zaczekaj, zaczekaj sekundę. Chodzi o co? Zabierasz się za dzieło klasyczne, z którym wiąże się, no, nazwijmy to, pewien, nie wiem, stosunek emocjonalny, ogólnie, prawda?
Tak, tak, ale, ale...
I teraz realizujesz to techniką non-camera, czyli skrobaniem, wiesz, na taśmie, gdzie, wiesz, wszystko jest nieostre, no są jakieś plamy kolorowe, wiesz, to może oddawać tylko, wiesz, tą dzięcielinę, która pała, czy ten bursztynowy świerzop, ale co poza tym jeszcze przeniesiesz na taśmę w tej technice? Jak oddać treść tej księgi? Bo wiesz, tekst jest dobry, on się broni, wiesz, niezły jest, prawda? I dasz aktora, on będzie czytał pięknie pana Tadeusza.
Tekst jest wyjątkowo y, malarski i, i proszący się o zilustrowanie go, jeżeli już y, odrobinę tam będzie ilustracyjności, o, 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 o pojechanie kolorem, kreską, prawda, tym bardziej, że przecież to działo się kiedyś, kiedy świat był młodszy, teraz świat jest stary, zapylony, zanieczyszczony, sflaczały, jak ja rownę czystym czerwonym, czy zielonym, czy niebieskim flomastrem, prawda, na celuloidzie, na taśmie, jak to się wyświetli na ekranie, to przecież to...
No to będzie migotanie, to będzie, wiesz, feria barw, kolorów, wiesz, ale to nie będzie pan Tadeusz. A gdzie ta malarskość, gdzie te pejzaże, wiesz, gdzie, gdzie wiesz, te dąbrowy, wiesz, te, te, te pola malowane.
Ale to będzie... No właśnie, to migotanie to będą te migocące dąbrowy, no bo dam trochę zieleni, to będzie zielona migocąca dąbrowa, tam błękit, będzie migocące impresyjne niebo, kiedy właśnie świat był młody i, i, i nie uzyskamy tak świeżego koloru technika.
Ale czy uzyskasz ten efekt, ten klimat, prawda, nastrój sielanki.
Uzyskanie klimatu w tej technice to jest małe piwo, to właśnie to jest technika wyłącznie do klimatu.
No, widzę ja z tego, że w ogóle non-kamera jest dobra na wszystko.
Tymczasem przenoś moję duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzlacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzoch gryka jak śnieg.
Julek, opowiedz mi bajkę.
Bajkę? Może trzęsienie ziemi?
Nie!
Tak?
Tak.
Mm. Uwaga, halo, tu Polskie Radio Warszawa.
Nie!
Za chwilę będzie trzęsienie ziemi.
Bajkę! Bajkę! Bajkę!
Mm.
Bajkę!
No ale o czym ba- tą bajkę piekielną jakąś mam?
O wilkach które zjadły kwiat.
Co, co poszły na kwiaty?
Tak.
Pewnego, pewnego razu...
Ale tam! Ale tam!
Tam, tak?
Tak.
Tam gdzie Malwina?
Tak.
No to chodźmy do Malwiny. Tak, bajkę? O tych wilkach?
Tak,
Co na te kwiaty poszły?
tak.
Pewnego razu je, takie, takie wilki poszły
Do lasu na kwiat.
na kwiaty.
No i je zjadają.
I zjadają te wilki te kwiaty.
A, a potem krzyczą,
Krzyczą, bo co było w kwiatach?
bo było, bo były łosie.
Gwoździe były w tych kwiatach zardzewiałe. Osa była.
Pokrzywa.
Pokrzywa też była. Sobie.
Mucha. Mucha, mot.
Mucha. No i zjadły te kwiaty z tą osą i się poparzyły sobie nosy w tych pokrzywach. No i Mówią, oj, mówią, jak mnie tam, mówi jeden wilk, jak mnie tam coś kłuje w tej piętnastnicy. Trzeba iść do lekarza. No i pan doktor mówi, och wy wilki okropne, po coście chodziły na te kwiaty? Przecież wiecie, że tam są różne gwoździe jakieś.
Jakieś nogi.
Jakie nogi? Nigdy o nogach nie, nie opowiadałem żadnych.
No jakieś palce.
Jakie palce? Jakie palce w tych kwiatach? Jakieś, nie było żadnych...
No to, no to jakieś buzie.
Nie, były tylko, tylko gwoździe, szpilki. No i pan, pan doktor mówi, właśnie wziął krem i posmarował im te nosy kremem, żeby im się zagoiły. No i już znowu wilki były zdrowe. Jak ci leci z tym, z tym?
Ściągasz.
Położyłem i opowiedziałem bajkę, no z, z problemami, ale...
Bez problemu. Nie chciałam ci tam przeszkadzać i, i zaczęłam sama to robić. Nie wiem, to jest ta suknia?
Ta, ta. No to jest ta suknia Zosi na, na tym, na tym, z tym, tym, no, niby, tak, tak.
Dobrze? Będzie dobrze? Mnie się tak podobało, żeby to...
Już jestem tak zmęczony, że, że może sama dzisiaj spróbujesz ruszyć inwencji, inwencją głowę.
A ja miałam nadzieję, że się weźmiesz dzisiaj za te uszczelki jeszcze w łazience.
Tak, tak, tak.
No bo ja, ja od tygodnia sobie już z tym nie daję rady. Sąsiadka wczoraj przychodziła i się skarżyła, to piszczy, nie można tego otworzyć w ogóle.
Tak, ale wiesz co, jakbyś może zastosowała jakieś takie rozmycie tego koloru, żeby to nie było takie, wiesz, żeby nie, nie zaciaprało tego konturu, który, który, który się schowa przez to.
No tak, to ja to mogę, a w sprawie łazienki?
No, wiesz...
Poza tym, mój drogi, chciałam cię prosić, no nie wiem, może byśmy jutro razem się wybrali, albo ty sam, bo ja sobie z dwójką już nie dam rady. Nowe buty dla Malwiny. Obleciałam cały Kraków, to mnie tyle zdrowia kosztowało. Ona się już skarży, że ją uwierają.
A z Malwiny nie, może, nie jest tej, tej Sabiny? Mamy dwoje dzieci.
Nie, nie. Nie, nie, nie.
Teraz no przede wszystkim ten film trzeba skończyć, bo już jestem sto złotych kary umownej płacił. Co będziemy, ty ze mną będziesz bulić po sto złotych kary, bo księgowa, rozmawiałem z księgową, powiedziała, że będzie sto złotych za każdy dzień opóźnienia. Już miały się zacząć zdjęcia, a jest, zrobiliśmy zaledwie jedną ósmą tego filmu.
Nie. Z, z filmem będzie dobrze, tym się nie przejmuj.
Kiedyś robiłaś po trzy ujęcia dziennie, po cztery sekundy, po pięć, a teraz robisz jedno, już jesteś zmęczona, już, już po prostu jest ci za dobrze.
Nie, jeżeli chcę robić to bardzo precyzyjnie, to ja nie mogę tego więcej robić naraz.
Ci za dobrze.
To nie,
No tak, tu się trzeba trochę
nie, niemożliwe.